Po prostu, żeby nie chcieli ludzie wyjeżdżać z Gdańska, a szczególnie ludzie młodzi, bo jednak głównie wyjeżdżają ludzie młodzi, młode rodziny, które mają dzieci, bo tutaj nie są w stanie ich utrzymać. Na to wpływa bardzo wiele czynników, nie tylko inwestor, ale warunki życia, czy mają mieszkanie, czy nie. Czy rodzina może się rozwijać, czy nie. Czy przedszkole jest, a nie na dwa lata trzeba najpierw zapisywać dziecko, a jeszcze będą, kobiety będąc w ciąży zapisują dzieci do żłobka. Od tego trzeba zacząć. Jak y, ludzie będą wiedzieli, że mogą się tutaj zakotwiczyć, bo nikt nie czeka ich takiego groźnego, że nagle się zmieni, jak tutaj czynsze chcą podwyższyć na dziesięć złotych, to na pewno będą się rozwijać, ale do tego jest trzeba współpracy dla młodych ludzi rozwoju, jest potrzebna współpraca uczelni z miastem. I to silne, silna współpraca, szczególnie w inkubatorach przedsiębiorczości, w parkach technologicznych, tak jak jest to na zachodzie, oglądałam to, one są znacznie lepiej zorganizowane i efektywniej, jak tutaj te nasze działają. I jeżeli to będzie promieniowało wtedy na całe rodziny, oni będą chcieli mieć dzieci, a jak będą dzieci, to miasto będzie żyło i tak dalej. Nie można odłączyć jakoby uczelni, a uczelni mamy dużo, po prostu od poszczególnych życia, życia mieszkańców, a szczególnie ludzi młodych. I ja uważam i widzę tu rolę właśnie prezydenta, widzę rolę miasta, który by był tym koordynatorem, łącznikiem. Ja planuję, już kończę, ja planuję utworzenie stanowiska przy prezydencie do spraw inwestycji w człowieka. I ten człowiek, to stanowisko będzie zajmowało się tym wszystkim, co ja mówię, żeby młodzi i starsi i inni nie wyjeżdżali, bo będą wiedzieli, co ich czeka. Dziękuję.
Gdańsk nie tylko odwrócił się nie jako miasto, tylko jako władze naszego miasta od morza, ale odwrócił się także od ludzi młodych, dlatego że nie ma właściwie żadnej specjalnej oferty dla osób, które chciałyby gdzieś fajnie spędzić czas. Starówka nie jest dla ludzi młodych. Przy uczelniach są kluby studenckie, ale są one na takim poziomie, na jaki starcza samym studentom środków finansowych. Właściwie ludzie, którzy młodzi, którzy kończą studia, nie mają zagwarantowanej żadnej pomocy ani w dostaniu pracy, ani w, w otrzymaniu jakiegokolwiek lokalu, z którym mogliby rozpocząć nowe życie. Nie mają żadnych perspektyw i dlatego młodzi ludzie z Gdańska nie tylko uciekają za granicę, ale uciekają także do Warszawy, do Krakowa, do Poznania, bo tam widzą, że mają możliwość lepszego rozwoju. I to jest ten element, który należy w pierwszej kolejności zmienić, a można to zmienić tylko wtedy, kiedy uda się pozyskać inwestorów i krajowych, i zagranicznych, którzy z jednej strony stworzą miejsca pracy, a z drugiej strony dadzą poczucie bezpieczeństwa ekonomicznego.
Mamy wspaniale rozwijający się Uniwersytet Gdański, Ale jest trochę z tym problemów. Nasz prezydent nie przewidział w swoim budżecie stypendiów dla najbardziej uzdolnionych studentów. Brak jest miejsc w akademikach. To jest problem. Jak tych ludzi zatrzymać? Tanie mieszkania komunalne. Mieszkania, gdzie ludzie będą mogli zamieszkać za płacony czynsz. T B S-y nie są żadną ofertą dla młodych ludzi. trzydzieści procent wkładu budowlanego, dwunastomiesięczna kaucja w równowartości dwunastomiesięcznego czynszu, zaświadczenia o wysokich dochodach. Kto dzisiaj jest w stanie przedstawić takie warunki, żeby zamieszkać w T B S-ie? Kto z młodych ludzi? Gdyby, gdyby młody człowiek dysponował takimi warunkami, to na wolnym rynku bez żadnego problemu kupiłby sobie mieszkanie od dowolnego dewelopera. Przez dwadzieścia lat Trzecia Rzeczypospolita nie dorobiła się klasy średniej. To jest wstyd. Mimo że rządzą nami liberałowie od dwudziestu lat. Nie mamy klasy średniej. Dzisiaj do klasy średniej zalicza się urzędników. To jest paranoja. My musimy przede wszystkim postawić na rozwój przedsiębiorczości. Trzeba pobudzić młodych ludzi do rozwijania inicjatyw gospodarczych. Ale miasto musi im to umożliwiać. Musi im udo-, udogodnić. Przede wszystkim z tego, co ja się orientuję, ponieważ prowadzę od dwudziestu lat działalność gospodarczą, to jest jeden podstawowy problem. Zbyt przerośnięta biurokracja i brak odpowiedzialności za decyzje podejmowane przez urzędnika. Czas to zmienić. Urzędnik powinien odpowiadać za podejmowane przez siebie decyzje. Czas podejmowanych tych decyzji musi być też krótszy. Wtedy i przyjaźniejsza atmosfera dla rozwoju inicjatyw gospodarczych powstanie w Gdańsku.
Przechodzimy teraz do najciekawszej części naszej debaty, do ringu wolnego, pytania wzajemne. Każdy z Państwa ma prawo zadania jednego pytania dowolnie wybranemu przez siebie konkurentowi.
Ja chciałbym zapytać, dlaczego mówiąc o porcie nie myślimy też o tranzycie, o rozwoju dróg, aby miasto właśnie portowe mogło być taką bazą przeładunkową, bazą tranzytową, ale jednocześnie wykorzystując to, że mamy zatokę, to, że można też część towarów przesyłać drogą morską i na tym zarabiać.
To bardzo trafne pytanie, oddające w istocie istotę rozwoju portu, bo port dzisiaj konkuruje z innymi portami nie tym, co jest w środku, tylko konkuruje swoim zapleczem, drogami wyjazdowymi i to jest podstawowy element rozwoju każdego portu. Bez infrastruktury drogowej, bez dojazdu do portu, bez pogłębienia torów podejściowych, Bez obrotnic, bez inwestycji państwa w infrastrukturę dostępu do portu, która w Gdańsku jest unikatowa, bo jesteśmy portem niezamarzającym, portem mającym głębokowodny tort podejściowy, najlepszym bez wątpienia portem polskim, który ma szansę być hubem kontenerowym na Bałtyku Południowym. Nie rozwiniemy tego portu. Nie rozwiniemy portu, jeżeli nie wybudujemy dróg. Trasa Sucharskiego od dziesięciu lat czeka na budowę. Dziękuję za to pytanie. To bardzo pomocne pytanie.
Pytanie zadaje teraz pan Stanisław Cola.
Mam pytanie do dwóch panów reprezentujących partie polityczne. W moim przekonaniu samorząd gdański zwłaszcza wymaga bezpartyjności. Gdańsk zawsze był motorem postępu i drogowskazem dla Polski. Jak panowie odnieśliby się do takiego poglądu, który wynika z hasła nie róbmy polityki, budujmy samorządy? Poglądu nasi radni wybrani na czteroletnią kadencję przez okres tej kadencji zawieszają swoją przynależność partyjną. Budujemy samorząd bez partyjności. To w Gdańsku jest swoista zmora. Dajmy przykład Polsce. Czas na zmiany.
Kandydując do samorządu, a przede wszystkim osoby, które wybierają, powinni patrzeć na te osoby, które są znane, które swoją działalnością, swoją dotychczasową pracą udowodniły, że warto ich wybierać. Musi być różnorodność w przedstawicielstwie w Radzie Miasta Gdańska, w Sejmiku, no i też w zarządzie takim, jeśli mówimy o prezydencie i wiceprezydentach, to te osoby powinny jednak sprawować władzę w oderwaniu od tylko i wyłącznie partyjnych przynależności, ale powinni być nastawieni prosocjalnie, proludzko, po prostu. Trzeba spojrzeć na tego, kogo się wybiera, dlaczego się wybiera i co chce zrobić kandydat wybierany. A opozycja musi być, nie może być jednowładztwa w żadnym gremium. Im więcej będzie różnorodności w Radzie Miasta Gdańska, tym lepiej. Mam nadzieję, że po tych wyborach tak będzie.
Podstawową wartością jest wolność zrzeszania się, wolność wyboru i nie ma przywiązywania nikogo na siłę ani do określonych wartości, ani do określonych organizacji, więc każda sztuczność, która miałaby być założona tylko i wyłącznie dla jakiejś idei, jest pewną fikcją. Ja myślę, że najważniejsza jest kompetencja danych osób, fachowość ich i to, że chcą realizować program, który mają dla swoich mieszkańców, dla tych, którzy ich wybrali.